Dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Małgorzata, a kanał, który prowadzę, poświęcony jest zagadnieniom ezoterycznym. Tematem dzisiejszego filmu jest Kronika Akaszy. Przedstawię Wam dzisiaj ten temat i powiem Wam między innymi, czym jest Kronika Akaszy, kto ją napisał, jak wygląda i o czym jest, jak pracować z Kroniką Akaszy i co daje jej odczyt. Powiem Wam także, w jaki sposób można uzyskać do niej dostęp. Jeżeli więc taki temat Was ciekawi, zapraszam do oglądania dalej. Kroniki Akaszy, inaczej Księgi Akaszy, to ogromne źródło mądrości. Jest to koncepcja metafizyczna opisująca uniwersalne pole energetyczne, zawierające zapis wszystkiego, co kiedykolwiek się wydarzyło, dzieje się lub może się wydarzyć w duszy. Przechowuje ona ich historię, doświadczenia, myśli i potencjał. Jest to takie swoistego rodzaju wszechświatowe archiwum. Inaczej mówiąc, jest to energetyczne pole przechowujące zapis wibracji każdej istoty, jej przeszłych, obecnych i przyszłych doświadczeń. Jest to nieskończone źródło wiedzy, prawdy i bezwarunkowej miłości, które jest dostępne dla każdego i dotyczy wszystkich istot i form życia, nie tylko ludzi. W kronikach Akaszy zostały zapisane wibracje każdej duszy, jaka tylko kiedykolwiek zaistniała we wszechświecie. Zapis w księgach Akaszy powstaje nieustannie, jest dynamiczny i ulega ciągłym zmianom wraz z każdym przeżyciem, z każdym doświadczeniem, każdym nowym wyborem, czy nawet każdą myślą.
Informacje o danej duszy ulegają ciągłej aktualizacji, wpływając na jej świadomość. To otwarty i ciągle aktualizowany zbiór. Dzieje się tak dlatego, ponieważ wpływ na treść ma każda nowa myśl czy każda nowa emocja powstająca w świadomości. Jest to więc zapis przeszłych, teraźniejszych oraz przyszłych doświadczeń każdego istnienia. To uniwersalna wiedza, której zasięg nie jest niczym ograniczony. Księgi Akaszy są ciągle pisane, a ich autorem jest każda dusza. Kronika Akaszy to nie tyle miejsce, do którego się wchodzi, co przestrzeń, którą się w sobie otwiera. To taki dostęp do siebie. Koncepcja ta powiązana jest z filozofią i z mistycyzmem. Kroniki Akaszy to kumulacja energii, którą tworzą zbiorowości istnień. Wszystko to, co wiąże się z duchową sferą życia, jest zapisane w kronikach. To takie doświadczenie istnienia każdej duszy. Są tam zawarte wszystkie przemyślenia, wszystkie przeżycia, wszystkie doświadczenia i wszystkie stany emocjonalne, które dotychczas zaistniały we wszechświecie, a wpływ na kształtowanie się tych treści ma każda dusza i jej indywidualna historia. Kronika Akaszy często nazywana jest również Księgą Życia. Nie posiada ona materialnej postaci i zapisywana jest w formie energetycznej. Jest nieokreślona fizycznie, za to mieści w sobie niekończący się ogrom wiedzy na temat duchowych przeżyć. Określa wszystko to, co wiąże się ze sferą duchową. Jest to pierwotna energia, która włada całym wszechświatem. Nie można jej zobaczyć, dotknąć ani ująć w określone ramy, a kluczem do odczytywania zapisanych w niej prawd jest duchowe przebudzenie.
Kroniki Akaszy możemy wyobrażać sobie jako nieskończoną sieć energetyczną, w której znajdują się wszelkie dostępne we wszechświecie informacje. Nie chodzi tu jednak wyłącznie o uzmysłowienie sobie tych informacji, tych treści, ale również o głęboko skrywane emocje, uczucia i doświadczenia, które być może zostały przez nas zapomniane lub zakamuflowane w naszej świadomości. Należy uzmysłowić sobie, że wszystko, co zaistniało kiedykolwiek we wszechświecie, znalazło się w kronikach Akaszy. Kroniki Akaszy znajdują się wszędzie i każdy może uzyskać do nich dostęp. Samo słowo Akasza w sanskrycie jest tłumaczone jako eter, czyli jako coś ulotnego i nie dającego się uchwycić ani dokładnie określić. Za to zasięg rozprzestrzeniania się jest nieograniczony, a przez to dostępny dla każdego z nas. Wiąże się to również z twierdzeniem o eterze jako piątej energii natury. Eter jest zaliczany do grona żywiołów, nazywany jest żywiołem eteru lub żywiołem przestrzeni i pozostaje w nadrzędnej pozycji wobec pozostałych żywiołów. Włada on wodą, ogniem, powietrzem oraz ziemią. Akasza jest więc budulcem wszechświata i pierwszą, najwyższą energią. Gdybyście chcieli dowiedzieć się czegoś więcej na temat żywiołu eteru, zapraszam Was do obejrzenia filmu pod tytułem Żywioł eteru, który znajdziecie na moim kanale. Wśród moich filmów znajdziecie również medytację żywiołu eteru. Jest to bardzo głęboka medytacja o bardzo silnych przesłaniach. Naprawdę warto ją przeprowadzić. Serdecznie polecam. Według innego wyjaśnienia słowo Akasza składa się z dwóch członów. Z aka, które oznacza przestrzeń, oraz sza, które oznacza niebo.
Akasza jest więc ukrytą, sekretną niebiańską przestrzenią. Podobnie jak żywioły, woda, ogień, ziemia, powietrze i eter, tak i Akasza postrzegana jest jako substancja, która kształtuje świat. W odróżnieniu od podstawowych żywiołów, jej rola jest jednak bardziej fundamentalna. Nie bez powodu Akaszę traktuje się jako pierwotną energię, początek wszelkiej materii oraz życia fizycznego i duchowego. To w jej przestrzeni znajduje się zarówno teraźniejszość, przeszłość, jak i przyszłość. Akasza jest traktowana jako stan przebudzenia. Wspominają o niej już starożytni, a wiedza na jej temat była kontynuowana i rozwijana przez wiele różnych systemów religijnych i wierzeń. O kronikach Akaszy wiedzieli Majowie, Persowie, Hebrajczycy oraz kapłani z Egiptu i filozofowie z Grecji. Pojawia się ona w wielu różnych kulturach, od perskiej przez legendy druidzkie, aż po religię chrześcijańską. Zakłada ona, że dusza zapisuje w księgach dowód swojego istnienia. Według wspomnianych starożytnych wierzeń odczytać kroniki Akaszy może tylko ten, kto nabierze odpowiedniego nastawienia i potraktuje kroniki Akaszy z należytym szacunkiem i wielkim skupieniem. Kronika Akaszy i praca z nią, chociaż jest bardzo trudna, może dać nam rewelacyjne efekty. Dzięki niej możemy dowiedzieć się więcej na temat samych siebie. Czytanie kronik Akaszy może na przykład pomóc nam zidentyfikować głęboko zakorzenione przekonania i blokady, które powodują problemy w naszym życiu. Może wskazać, z jakim przeznaczeniem przyszliśmy na świat, jak wyglądały nasze poprzednie wcielenia, czy na przykład, czy mamy jakąś misję do wykonania w obecnym życiu.
Umożliwia zrozumienie naszych celów życiowych, przyczyn obecnych problemów i trudnych relacji. Wskazuje również na duchowe przyczyny różnych problemów, pomaga uwolnić potencjał, uzyskać mądrość od przewodników duchowych i znaleźć rozwiązania problemów, a to wszystko prowadzi do głębszej świadomości, do transformacji i do rozwoju duchowego. Kluczem do zrozumienia tego, co jest ujęte w księgach Akaszy, jest oczyszczenie swojego serca i umysłu z negatywnych odczuć i z negatywnych emocji. Aby odczytać odpowiedzi na nurtujące nas pytania, aby poznać naszą drogę życia i wyzbyć się ograniczeń i lęków, musimy zajrzeć do swojej duszy. Czytanie kronik Akaszy wymaga wykształcenia w sobie inteligencji emocjonalnej oraz wsłuchania się w swój wewnętrzny głos. Jest to w głównym stopniu bazowanie na swoich odczuciach i na swojej intuicji oraz otwarcie umysłu na to, co jest poza materią. Aby wejść na wyższy poziom świadomości i uzyskać dostęp do wiedzy, jaką dają księgi Akaszy, warto się wcześniej do tego odpowiednio przygotować. Aby przygotować się do wejścia w Kroniki Akaszy i uzyskać wartościowy odczyt, należy to poprzedzić zagłębieniem się w różnego rodzaju praktyki duchowe. Zanim osiągniemy poziom wtajemniczenia, warto uporządkować swoje myśli i swoje emocje. Można to zrobić poprzez wszelkie techniki relaksacyjne i poprzez medytację, która pomaga nam uzyskać stan jasności umysłu i odciąć się od wszelkich bodźców. Codzienna medytacja nie tylko uspokaja, ale również przybliża nas do odczytu i zrozumienia kronik Akaszy. Można także recytować mantry, które odblokowują umysł i otwierają go na oddziaływanie intencji i wiedzy zawartej w kronikach Akaszy.
Również afirmacje wzmacniają naszą wewnętrzną siłę i ułatwiają drogę do odnalezienia uniwersalnych prawd ujętych w kronikach Akaszy. Przykładem takiej afirmacji może być na przykład: otwieram swoje serce i umysł na mądrość moich kronik Akaszy, lub na przykład odkrywam moje mocne strony i talenty i prawdziwą misję mojej duszy. Albo widzę swoją przyszłość z miłością i mądrością i uzdrawiam jednocześnie wszystkie swoje wewnętrzne rany. Albo jestem gotowa na to, co przyniesie mi moja dusza. W przygotowaniu bardzo pomocna jest również modlitwa. Uspokajająca moc modlitwy wzbogaca nasze życie duchowe, które jest kluczem do interpretacji tego, co jest ujęte w kronikach Akaszy. Do odczytu kronik Akaszy przybliżają i wspierają samorozwój również wizualizacje. Zanim zaczniecie swoją duchową podróż, zastanówcie się najpierw, dlaczego chcecie uzyskać dostęp do kronik Akaszy. Czy jest to może jedynie zwykła ciekawość, czy może pragnienie zrozumienia swojego życiowego celu, czy może chęć poznania swoich poprzednich wcieleń? Ustalcie też swoją jasną intencję połączenia się z kronikami Akaszy, a wtedy łatwiej będzie Wam skoncentrować się na tym, czego naprawdę szukacie. Przygotujcie sobie konkretne pytanie dotyczące Waszego życia, takie jak cel, blokady czy rozwój. Tak naprawdę szczegółowe pytanie, jakie możemy zadać kronikom Akaszy, będą zależały od naszych indywidualnych potrzeb i oczekiwań. Na początek warto zastanowić się nad takimi pytaniami, jak na przykład: co sprawia, że jestem zablokowana i nie potrafię odważnie kroczyć do przodu? Lub dlaczego relacje z moimi bliskimi nie układają się tak, jakbym tego chciała? Albo jak wygląda podróż mojej duszy, czy w jakim kierunku zmierzam?
Dodatkowo, jeśli zastanawiacie się nad wprowadzeniem w swoje życie istotnych zmian, warto zapytać Kroniki Akaszy o prawdę. Gdy uzyskacie komplet informacji, wtedy łatwiej będzie Wam podjąć odpowiednie decyzje. I jeszcze jedno, przed rozpoczęciem medytacji wprowadzającej do Kroniki Akaszy koniecznie zadbajcie o uziemienie, to jest bardzo ważne. Na 24 godziny przed sesją zrezygnujcie z picia alkoholu i z wszelkich używek, natomiast pijcie bardzo dużo wody. Połączenie się z kronikami Akaszy bardzo często bywa bardzo emocjonujące i mogą pojawić się łzy, dlatego przed samą sesją przygotujcie sobie chusteczki. Warto też mieć pod ręką wodę do picia, a także papier i długopis, tak aby otrzymane wglądy, symbole i metafory móc sobie od razu zapisać, nawet jeśli nie zrozumiecie ich od razu lub wydadzą Wam się nieistotne. Podczas sesji warto również wspomagać się odpowiednimi kamieniami. Kamienie, zwłaszcza te o silnych właściwościach energetycznych, tak zwane kamienie mocy, mogą być narzędziem, które będzie wspierać połączenie z kronikami Akaszy i proces odczytu, pomagając w medytacji, wzmocnieniu intuicji oraz skupieniu się na wysokich wibracjach. Kamienie pomagają wejść w stan głębokiej medytacji i poszerzonej świadomości, co jest bardzo kluczowe do dostrojenia się do kronik Akaszy. Możecie wspierać się używając na przykład sodalit, selenit, lapis lazuli, hakmanit, apofilit, diament Herkimer czy na przykład kwarc fantom. Wszystkie te kamienie posiadają bardzo wysokie wibracje i ułatwiają kontakt z kroniką Akaszy. Rozpoczynając sesję, wybierzcie jakieś spokojne miejsce, gdzie nic ani nikt nie będzie Wam przeszkadzał. To może być jakieś zaciszne miejsce w domu, ogród, leśna polana czy na przykład kamień nad rzeką. Włączcie sobie jakąś delikatną, relaksującą muzykę, zapalcie świecę, zapalcie kadzidełko, tak aby stworzyć odpowiedni nastrój.
Następnie zamknijcie oczy i przez chwilę skupcie się na głębokim oddychaniu, obserwując oddech. Oddychajcie spokojnie i równomiernie, starając się jednocześnie wyciszyć umysł. Następnie wizualizujcie przed sobą wielką księgę, która zawiera wszystkie sekrety wszechświata. To właśnie jest Kronika Akaszy. Gdy będziecie gotowi, wejdźcie w pole serca, a następnie poproście o dostęp do swojej Kroniki Akaszy. Możecie użyć swoich własnych słów lub poprosić w formie modlitwy. Można to zrobić na głos lub w myślach, jak komu jest wygodniej, mówiąc coś w rodzaju: proszę o dostęp do mojej Kroniki Akaszy, tak abym mogła zrozumieć. I tutaj wstawcie swoją intencję. Po poproszeniu o dostęp do Kroniki Akaszy bądźcie cierpliwi. Informacje mogą przychodzić do Was w bardzo różnych formach, jako obrazy, jako dźwięki, jako uczucia, czy nawet jako zapach. Ważne jest, aby być otwartym na wszystko, co do Was przychodzi i niczego nie oceniać. Po zakończeniu medytacji i otrzymaniu informacji nie zapomnijcie podziękować za dostęp do Kroniki Akaszy. To ważny gest wdzięczności za otrzymaną wiedzę i okazanie jej szacunku. Poświęćcie jeszcze chwilę na relaksację. Zastanówcie się również nad tym, czego doświadczyliście. Warto też zapisać swoje wrażenia, tak aby później móc do nich wrócić. Jest to również dobry moment, aby ponownie się uziemić, na przykład poprzez wypicie szklanki wody czy zjedzenie czegoś. Pamiętajcie, że uzyskanie dostępu do Kronik Akaszy wymaga regularnej praktyki. Jeżeli nie uda Wam się za pierwszym razem, nie zrażajcie się. Każda kolejna próba przybliży Was do pełniejszego zrozumienia siebie i wszechświata.
Regularne ćwiczenia relaksacyjne i regularna medytacja pomagają w pogłębianiu połączenia się z kroniką Akaszy. Pamiętajcie o tym. Warto też zaczynać małymi kroczkami. W pierwszej sesji najlepiej doświadczyć tego, aby zobaczyć swoją kronikę Akaszy, ewentualnie otworzyć ją i przeczytać to, co jest napisane na pierwszej stronie. W kolejnych sesjach możecie pomału posuwać się dalej. Tak będzie łatwiej. To już wszystkie informacje, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli film Ci się spodobał lub uważasz, że informacje przeze mnie przekazane były ciekawe czy przydatne, proszę przyciśnij łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, sprawisz mi ogromną radość, jeśli zdecydujesz się i przyciśniesz subskrypcję i dzwoneczek. Ja już z Wami pomału się żegnam. Pięknie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Miejcie się dobrze. Do zobaczenia następnym razem.